Cześć, z tej strony Survival Max. Dzisiaj opis Victorinoxa Handyman. Jak widzicie, scyzoryk jest sześciowarstwowy. Jest w idealnym rozmiarze 91 mm. Bardzo dobrze się go trzyma w ręku. Tak, przejdźmy najpierw do głównej kieszeni. I tu mam tak, malutki nożyk. Posłuży on nam do precyzyjnych prac, na przykład otwierania listów lub innych rzeczy. To może zostawię otwarty. Dalej mamy długi nóż, on ma 91 mm. Dalej mamy piłkę do metalu po tej stronie. Potem mamy piłkę do drzewa. Zrobimy test pod koniec. Dalej mamy nożyczki. Są bardzo dobre, bardzo ostre. Zrobimy też test pod koniec. W drugiej warstwie mamy kombinerki i one niestety zajmują całą warstwę. W ostatniej kieszeni mamy otwieracz do puszek z małym śrubokrętem płaskim. I tutaj mamy otwieracz do butelek z dużym płaskim. Teraz przejdźmy do drugiej strony. Ja tu wszystko pochowam. Teraz tak, z drugiej strony mamy korkociąg. Tutaj właśnie nie wiemy, co to jest. Wygląda na dłuto, ale nie będę wprowadzał was w błąd, więc pominiemy to. Tutaj mamy o jest, zwykły śrubokręt płaski, bez niczego. Tutaj mamy taki haczyk do noszenia siatek. W ostatniej kieszeni mamy przebijak z szydłem. Teraz tak, na okładzinach mamy pensetę.
I po drugiej stronie wykołaczka. Na końcu mamy kółeczko. Ja akurat zawiesiłem sobie parakord. Znaczy nie ja, tylko kolega. Jeden minus tego Victorinoxa, tak jak i wszystkich, że okładziny się rysują. Na początku się nam ładnie błyszczą, potem są matowe. I teraz, jak obiecałem, przejdziemy do testu. Najpierw zrobimy test nożyczek. Dzięki. Mam tutaj kartkę. Złożyłem sobie ją na 4. Ładnie wchodzi. Pięknie. Teraz robimy test piły. Na tym. Jak widzicie, poradziła sobie nawet szybko. Przypomnę tylko, że jest to scyzoryk. Czego miałem zrobić jeszcze? Test?
Tyle.
Wszystko. Jeszcze
Nożyczki były.
Były nożyczki. A i to chyba wszystko. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o subskrybowaniu, lajkowaniu, komentowaniu naszego kanału. Cześć.